Reklama.
Witam Państwa, Dariusz Szpakowski. Mistrzowskie przeceny w Media Expert. Spójrzmy, z jaką gracją Marian porusza się wśród tych wszystkich nowoczesnych sprzętów w super niskich cenach. Widać, że to doświadczony gracz. Właśnie wypatrzył kolejną okazję. Tak, już zbliża się do kasy, płaci mniej. Jest! Kupił taniej. Proszę posłuchać, jak on się cieszy.
Barbara, Barbara, kupiłem taniej! Media Expert!
Bo w Media Expert taniej masz.
Czujesz, że robi się nieprzyjemnie? Pocisz się coraz bardziej i bardziej. Masz problem, bo twój antyperspirant się nie sprawdził? Pozbądź się go. Kup w aptece bloker potu Medispirant Roll-On. Medispirant jest bezwzględnie skuteczny. Blokuje pocenie od razu, nie dopuszczając do powstania przykrego zapachu. Medispirant nie podrażnia skóry, a do tego nie pozostawia śladów na ubraniach. Działa tak długo, aż do siedmiu dni. Medispirant. Bez potu na dobre. Wypróbuj również Medispirant żel pod prysznic.
Ścisz ten telewizor.
Ja ciebie też, kochanie.
Problemy z rozumieniem mowy, pogłaśnianie telewizora, szumy w uszach to mogą być objawy niedosłuchu. Nie ignoruj ich. Zadbaj o zdrowie swoje i swoich bliskich. Sprawdź bezpłatnie słuch w gabinetach Kind Aparaty Słuchowe. Więcej informacji pod bezpłatnym numerem osiemset sto sto sześć. Lista gabinetów na w w w kropka kind kropka com.
Volvo Bednarek.